Witam Was na kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog będzie bardzo mocno pszeniczny. Pokażę Wam pszenicę Szerpę i także nowość pszenicę ościstą P G sto dwa. Aktualnie znajdujemy się na polu, gdzie mamy zlokalizowaną Euforię. Jest tu osiemdziesiąt dziewięć i pół hektara w jednym kawałku Euforii. No jak możecie sobie ocenić swoim okiem, zobaczcie na ten piękny łan. Bardzo wyrównana pszenica, sto procent stojąca na tym, na tym dużym polu, także no wygląda rewelacyjnie. Właśnie biorę się za oznaczenie tego pola tablicą informacyjną, jaka to jest odmiana. Jeżeli ktoś by przejeżdżał i miał wątpliwości, zawsze może się upewnić, że jest to Euforia. Zobaczcie sobie z perspektywy, jak wygląda plantacja szerpy. sto procent nam tutaj szerpy ustało elegancko. No wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Aż miło popatrzeć na taki wyrównany i przede wszystkim stojący łan. Także no muszę powiedzieć, że jest to rewelacja. Zobaczcie sobie może na sam kłos. On nie jest jakoś super długi, ale jest w miarę zwarty i naprawdę wygląda to, wygląda to dobrze. Zobaczcie tę zdrowotność, którą można potwierdzić tutaj na tym obrazku. Zaraz sobie dokładnie zobaczymy, jaką mamy fazę, ale, e, ale patrząc na to, mamy tutaj praktycznie zdrowy, wiadomo, nie da się tego uniknąć, ale jeden, dwa, no i powiedzmy trzeci liść też jeszcze jest zielony. No niesamowita petarda, słuchajcie. A tutaj zobaczmy sobie przykładowo, jak to wygląda. Zobaczcie, jakie ziarniaki nam tutaj się przedstawiają. Coś niesamowitego. Jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie w plonie, ale wygląda to naprawdę bardzo dobrze. O, tu można powiedzieć, że jest dojrzałość woskowa, bo tu już nie ma żadnego mleczka. Nie? Dojrzałość woskowa, słuchajcie, ziarna i praktycznie zielona jeszcze, nie? Także naprawdę bardzo, no imponująco to wygląda. Jestem bardzo ciekawy, jak to odzwierciedli się w plonie. Zrobiliśmy tutaj wszystko, co w naszej mocy, żeby uzyskać optymalny, jak najwyższy plon. No jestem bardzo ciekawy, jak to wypadnie, ale zapowiada się jak na tę chwilę bardzo dobrze. Jesteśmy w miejscu, w którym mamy zlokalizowaną szerpę i pokazuję Wam z tego miejsca szerpę pierwszy raz, dlatego że tu nie kręciliśmy jeszcze dla Was vloga. I co mogę powiedzieć? Możecie sobie zobaczyć z tej perspektywy, jak to wygląda, a za chwilę przemieścimy się W dalszą część tego pola, gdzie mamy zasianą pszenicę ościstą P G sto dwa. Ona jest zlokalizowana tam już na końcu pod lasem, gdzie mamy troszeczkę słabsze stanowiska, ale zobaczycie sobie nawet na tych słabszych stanowiskach pod lasem, jak radzi sobie ta odmiana P G sto dwa. Wracając jeszcze tutaj z tej perspektywy do szerpy, hodowca deklaruje nam, że szerpa ma podwyższoną odporność na wyleganie, co znajduje tutaj u nas potwierdzenie, bo zobaczcie sobie, jak ona wygląda. Jest praktycznie sto procent stojącej pszenicy. No i pomimo tego, że mieliśmy tutaj wiatry i, i wiecie sami, jak to wyglądało, niektóre mieliśmy też takie ulewy po, po kilkadziesiąt nawet litrów na, na metr kwadratowy i zobaczcie sobie, jak ta szerpa wygląda. Na wielu też plantacjach możecie zaobserwować wyleganie pszenicy, dlatego że w momencie, kiedy trzeba było tę pszenicę skracać, ona zaczynała wtedy słabo rokować nam, bo, bo mieliśmy niedobór wody i niektórzy plantatorzy nie zdecydowali się na skracanie, no i tu wyszło, że to był błąd, dlatego że później ta pogoda nam, nam się poprawiła pod względem opadów. My akurat tutaj wykonaliśmy to, co mogliśmy, jeżeli chodzi o, o skracanie, ale szerpa i tak, oprócz tego, że jest oczywiście dodatkowo tutaj skrócona, ma swoje cechy takie jak podwyższona odporność na wyleganie. To miejsce już oczywiście znacie, jest to rozgraniczenie odmian, odmiany wcześniej tutaj wspomnianej szerpy i odmiany P G sto dwa. Tak wygląda to rozgraniczenie, ale korzystając z tej okazji zobaczcie sobie z tej perspektywy pola, jak wygląda na potwierdzenie ta szerpa. W całości stojący łan. Także i od tamtej strony, i od tej strony na potwierdzenie możecie zobaczyć, że rewelacyjnie nam tutaj stoi ta, ta szerpa. No i obok P G sto dwa, o której już Wam wcześniej opowiadałem. E, korzystając właśnie z okazji, że jesteśmy na rozgraniczeniu odmian tutaj e, ościstej i zwykłej, możecie sobie zobaczyć, bo generalnie rzućcie okiem też na to pole, jest zasiana tutaj przy lesie ta P G sto dwa. Jest zasiana przy, przy lesie dlatego ostka, ponieważ ona zniechęca nam dziką zwierzynę do e, żerowania, ponieważ e, w tej fazie, jaką mamy tutaj w pszenicy, czyli w takiej dojrzałości od mlecznej do woskowej, pszenica najbardziej smakuje dzikiej zwierzynie, najbardziej to dziką, gdzie one tutaj nam zjadają te kłosy i robią dość duże szkody w, na plantacji. No ale zobaczcie sobie, idzie sobie taki dzik, no to on tutaj chętnie sobie taką mięciutką pszenicę może te kłosy jeść i żuć, no ale tutaj niestety już napotyka na przeszkodę w postaci tych tutaj ości. No nie jest to przyjemne nawet dotykając to, bo te ości się tutaj nam wbijają, tak, w rękę. Także No, spełnia tutaj jak najbardziej swoją rolę to, że jest to pszenica oścista. No i oczywiście zasiana przy lesie, więc oścista, czyli ogranicza nam tutaj yy, yy, żerowanie dzikiej zwierzyny. Ja na tym polu akurat nie widziałem żadnych strat, jeżeli chodzi o żerowanie dzików. No i tym samym też, yy, jeżeli mamy las, no to oczywiście nie wszędzie, ale tutaj akurat jest gorsze stanowisko, bo mamy tutaj glebę e, głównie w tej części pola piątej klasy, a także miejscami znajduje się też gdzieś szósta klasa nawet. No ale tu nie, nie rozdrabniamy się na to, aby siać inne gatunki, czy żyto, czy pszenżyto, bo to jest bardziej takie mozaikowate i ta szóstka występuje tutaj tak e, e, placowo, że tak powiem. No i wszędzie jest zasia-, zasiana ta P G sto dwa. No i możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tak samo jak Szerpa tutaj, czy ta P G sto dwa stoi w stu procentach. Naprawdę imponująco to wygląda. Spełnia swoją rolę, dlatego że jest, jest oścista. E, nie żeruje nam tutaj ta zwierzyna. E, no i spełnia swoją rolę taką, że w gospodarstwie możemy prze-, przeznaczyć pod zasiew tej pszenicy, e, troszeczkę słabsze stanowiska. No i zobaczcie sobie, e, takie cechy morfologiczne oprócz tych ości na, na sam kłos. Kłos jest bardzo mocno zwarty i też nie jest jakiś, e, nie jest jakiś krótki, jest takiej średniej długości, ale bardzo zwarty. Jak widać, ona w tym momencie, możemy sobie ją tutaj wymucić, na tym polu jest najbardziej dojrzałą pszenicą. Zobaczcie sobie na, ten, na te ziarniaki. No, wyglądają też imponująco, są bardzo duże. Zobaczymy, jak to ziarno nam tu już do końca dojrzeje i będzie zasychało, ale jak na razie naprawdę fajnie to wygląda. No i po samym ziarnie widać, że to już jest, y, ta dojrzałość bardziej zaawansowana niż w przypadku, niż w przypadku, e, szerpy. Także na pewno będziemy tutaj ją zbierali wcześniej. No i jak już mamy tutaj naszego operatora ładnie ustawionego, możecie sobie zobaczyć zdrowotność tego łanu. Pszenica praktycznie, e, ziarno już, e, w takiej dojrzałości, e, późnowoskowej, można by tak powiedzieć, a rośliny jeszcze zielone. Także trzyma się tutaj do końca, co jak to widać tutaj potwierdza to, co mamy, co wiemy od hodowcy, że ma podwyższoną odporność na, e, na choroby i w, w całym okresie wegetacji możecie się cofnąć do innych vlogów, to też jest to potwierdzone. Ja mogę ze swojej strony też powiedzieć, że dobrze się prowadziło tę pszenicę, nie było jakichś dodatkowych zabiegów na coś, czy na mączniaka, czy na septoriozę. Jak widzicie, też na fuzariozę kłosów, słuchajcie, Fuzarioza kłosów to, to sprawdzamy to tak, bierzemy w garść po prostu tyle kłosów, ile damy na przykład radę złapać, no i sprawdzamy, czy mamy jakieś różowe, różowe takie plewki. No tutaj akurat nie widać tak na pierwszy rzut oka, także odporność na fuzarium także bardzo dobra. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? No na pewno w gospodarstwie yy, co roku zobaczymy także, jak ona się nam obroni tutaj z plonem, no ale wiadomo, że nie możemy tutaj liczyć na rekordy, dlatego że jest to stanowisko zdecydowanie słabsze. Ale jeżeli posialibyśmy ją też na, na dobrym stanowisku, gdzieś przy lesie, gdzie też się takie zdarzają, to myślę, że byłaby yy, naprawdę miła niespodzianka, ale i tak to wygląda super. Zbierzemy, zobaczymy jaki plon. Oczywiście Wam ten plon e, powiem po zbiorze, ale patrząc na to, jak ta pszenica się zachowywała w trakcie wegetacji i, i na jej potencjał, myślę, że w naszym gospodarstwie zawsze znajdzie sobie miejsce, ponieważ no, e, e, zdarzają się takie kawałki, gdzie ta ziemia, e, gdzie te stanowiska też nie są aż tak dobre, więc w tych słabszych, jeżeli pszenica, to na pewno P G sto dwa. A jak widzicie, znajdujemy się na polu, na którym mam doświadczenia z soją. Możecie sobie tam z oddali zobaczyć, od tego zboża jest, są zasiane różne odmiany. Tam mam takie z, odmiany z Euralisu pod kodem, następnie jest Majrika. Ta jasno-zielona to jest też odmiana z Euralisu, a teraz tutaj jesteśmy akurat na, polu, na poletku, gdzie jest soja Abaka. Abaka to jest z hodowli Zadbał Linz. Możecie sobie zobaczyć, jak elegancko wygląda, jest ładnie wyrośnięta, całkowicie zielona, więc tu nie widać jakichś niedoborów azotu. A to dlatego, że mogę Wam pokazać brodawki, jakie tutaj ta soja nam zgromadziła. Jest trochę twardo, dlatego też pewnie większość tych brodawek nam się urwała, jak widać, ale co najważniejsze, zobaczcie, jakie tutaj są brodawy. Jest to efektem tego, że zaprawialiśmy nasiona inokulantem, dlatego że te brodawki muszą, e, pracują nam na to, że produkują nam azot, który odżywia tą roślinę i ten azot pobierają z powietrza, także tu już nie musimy nawozić azotem. I jak widzicie, po stanie plantacji jest to bardzo efektywne, dlatego że no jakichkolwiek niedoborów tu nie widać, bo soja jest, jest bardzo ładna, duża i, i całkowicie zielona. I teraz jeszcze jak jesteśmy tutaj przy tych brodawkach, to możecie sobie, mogę Wam powiedzieć jako ciekawostkę, że te brodawki, które są przy tym e, głównym tutaj e, Przy tym głównym korzeniu, to one są najbardziej efektywne i przez to są największe. Dlatego, że one się rozwijają tutaj w pierwszej, w pierwszej fazie, one są najstarsze, już od początku nam produkują ten azot do zasilenia tej rośliny. Później oczywiście powstają gdzieś tam na, na tych korzonkach mniejsze brodawki, ale one już nie są tak bardzo efektywne, ponieważ ten transport tutaj jest znacznie dłuższy i też przebiega przez te cienkie korzonki. No a tutaj jednak te najbardziej efektywne to te na tym korzeniu głównym. No i zobaczcie, warunkiem takim, żeby sprawdzić, czy te brodawki nam produkują ten azot, jest to, że one muszą być w środku czerwone. I jak widzicie, no to wszystko tutaj działa. Nie? No. Jestem bardzo zadowolony z tego efektu. Zobaczcie, jakie brodawy. Zobaczcie sobie, jaka jest soja po tym. Tutaj stosowałem w całości na tych odmianach yy, inokulant High Stick, dlatego że już po wie-, wielu latach badań wyszło, że High Stick jest yy, pod względem stosowania bardzo dobry, bo ładnie nam się yy, stosuje go. Ja akurat yy, zaprawiałem w betoniarce sobie, wymieszałem te nasiona z tym inokulantem bezpośrednio przed siewem i od razu następował siew, także tu yy, jestem przekonany co do tego inokulanta. No i, i co dalej? Yy, następny rok, jeżeli, bo tutaj jest soja pierwszy rok na tym polu i następny rok, jeżeli byśmy zasiali tutaj soję, na pewno ten efekt byłby jeszcze lepszy, dlatego że po zbiorze tej rośliny zostały nam by te korzenie, te brodawki, te bakterie w tej glebie. I następnie, jeżeli byśmy siali w kolejnym roku tak, żebyśmy mogli zaprawić tymi bakteriami, no ale już byśmy mieli z podwojoną siłą, dlatego że te bakterie już z tego roku by nam zostały, <clears throat> bo niestety naturalnie w polskich glebach nie występują te bakterie, które e, mogą tutaj żyć w symbiozie z tymi korzeniami i produkować ten azot y, dla soi. Dlatego tu jest soja pierwszy raz, ale zaprawiona elegancko. Plus, jeżeli by była soja po soi, to też jak najbardziej na plus, jeżeli chodzi o to, o tą, y, o, o, o te brodawki, które tworzyłyby nam się na korzeniu. Idąc dalej, możemy sobie zobaczyć, jaka jest faza. Tutaj na tych roślinach już mamy e, takie malutkie strąki. Możecie sobie zobaczyć zawiązki pierwszych tutaj strąków. Na wysokości, no myślę, że tutaj co najmniej dziesięć centymetrów. Jeżeli ten strąk urośnie, powiedzmy będzie miał około czterech centymetrów, no to najniżej to będziemy mieli no może sześć, może siedem centymetrów. No co uda nam się zebrać, to uda. Dlatego robimy te doświadczenia odmianowe, żeby powyodrębniać też te odmiany, które wiążą jak najwyżej tutaj strąk. I na tej roślinie możemy rozróżnić sobie od y, małych strąków, idąc w górę rośliny, i tutaj mamy jeszcze na tych górnych partiach, jak soja nam kwitnie.
Kiedyś jak pierwszy raz e, zasialiśmy soję, to właśnie czekałem na, na to kwitnienie, kiedy ona będzie kwitnąć, bo tam myślałem, że to będzie może tak jak w łubinie albo coś, no ale ona akurat tak bardzo dyskretnie tutaj kwitnie, że praktycznie tego nie widać. Są tylko takie bardzo malutkie kwiatki, no i z tego później powstają te strąki. No i oczywiście yy, zawsze mówi się, że soja ma na tych dolnych partiach najbardziej dorodne nasiona, dlatego że te strąki tworzą nam się już dużo wcześniej. No i wtedy to nasiono ma największą masę, powiedzmy, bo ma, jak naj, bo ma po prostu dużo czasu, żeby nabrać tej masy. W nie każdym rejonie soja wygląda tak samo na plantacjach, bo dostaję sygnały od Was, że też robicie to wszystko zgodnie z jakimiś normami, ale no ta kondycja u Was na polach nieraz nie jest taka, jak byście chcieli. No ja mogę tu powiedzieć, że oprócz tego, oprócz tego zaprawiania, gdzie tutaj fajnie się to przyjęło i mamy ekstra brodawki, to także nie poprzestałem na tym i oczywiście stan tej plantacji możemy też zawdzięczać temu, że wykonałem tutaj dwukrotnie zabieg dolistny nawozami mikroelementowymi i biostymulatorem. Jak wiecie, u mnie we wszystkich uprawach praktycznie stosuję nawóz mikroelementowy Perfect Micro i tutaj były dwa zabiegi po dwa litry na hektar i następnie biostymulator Fyloton i tutaj dałem po półtora litra na hektar. Oczywiście do tego były towarzyszące nawozy takie jak siarczan magnezu, dodany także solubor i w pierwszym, tym, w pierwszym nawożeniu dolistnym dodałem Adopt Cynk. Zaczynaliśmy na euforii i kończymy na euforii. Z mojej strony wielkie dzięki za oglądanie. Jak pamiętam, przypada Wam do gustu scena, remake z filmu z Gladiatora. Postaram Wam się to teraz powtórzyć. No i do zobaczenia na następnym vlogu. Cześć, z tej strony Jakub.